Gdzieś daleko, na bezkresnym oceanie, wśród fal błękitnych jak niebo, leżała wyspa niezwykła. Antylia. Była to kraina pełna spokoju, gdzie mieszkał lud prosty i pracowity. Każdego dnia ich ręce pieściły ziemię, a żyzne pola rodziły plony obfite niczym skarb ukryty w głębi morza. Lecz pewnej wiosny wydarzyło się coś straszliwego. Ziemia zamilkła. Pola, niegdyś zielone i żywe, obumarły, spalone bezlitosnym słońcem. Zamiast złotych plonów nastała pustka, a w sercach ludzi zagościł lęk, bo nad całą wyspą zawisło widmo głodu. W ratuszu, gdzie ściany pamiętały pieśni dawnych pokoleń, zebrała się Rada Starszych. Cisza zaległa w sali niczym mgła nad wodą, aż wreszcie powstał przewodniczący i rzekł głosem głębokim jak ocean.
Ziarna w spichlerzach się kończą. Jeśli pomoc nie nadejdzie, wyspa zginie wraz z nami. Wciąż tli się jednak iskra nadziei, potrzeba tylko serca odważnego, które wypłynie w morze po ratunek.
W sercu wioski żył marynarz, dzielny i silny. Ramiona miał twarde jak maszty statku, a serce łagodne niczym skrzydło gołębia. Kochał morze, bo to ono było jego domem i przyjacielem. Kiedy starszyzna zebrała się wokół, spojrzenia wszystkich skierowały się ku niemu.
Ty, który nie boisz się burz ani dalekich podróży, wyrusz i odnajdź ratunek dla Antylii. Na oceanie jest wyspa, gdzie przechowuje się ziarno dawnych plonów. Znajdź ją, a ocalisz nasz lud.
Ha, ja podejmę się tego zadania. Wielkie tam.
Marynarz skinął głową, nie prosząc o nagrodę ani słowa wdzięczności. Wystarczyła mu myśl, że jego lud znów zobaczy złote pola. Nazajutrz postawił żagle i odbił od brzegu. A fale z radością poniosły go ku przygodzie.
Lecz im dalej odpływał od brzegu, tym niebo stawało się ciemniejsze, jakby wielka pieczęć burzy spadła na ocean. Pioruny rozświetlały wzburzone morze, niczym migoczące ostrza. Fale i wiatr zdawały się tańczyć w szaleńczym rytmie. Okręt unosił się i opadał, wirując w objęciach sztormu. Nagle morze uniosło się, tworząc wir ogromny jak paszcza morskiego potwora. Statek wpadł w jego objęcia i runął w dół. Nastała cisza. Gdy marynarz otworzył oczy, ujrzał jasny piasek i wyspę, jakiej nie znał żaden żeglarz. Z głębin popłynął ku niemu słodki śpiew. To syrena o oczach błękitnych jak ocean, a jej głos niósł obietnicę miłości i szczęścia.
Przybądź, żeglarzu, fale błękity, tu szczęście kwitnie jak wiosny błysk skryty. Zostaw za sobą burzowe odmęty, a serce znajdziesz od trosk odjęte. Miłość latarnią w morskiej otchłani, wiecznym ogrodem w piany ubrani. Choć ziemia więdnie, zboże ginie, w ramionach moich radość nie minie.